Bliżej środka, Krzysiek. Teraz zobacz, oni mają piłkę. Bliżej środka. Karol, bliżej środka. Bliżej do Andrzeja idź. Środka boiska. O! Karol T.
Jaki wynik?
Przesuń się.
Co?
Jaki wynik?
2-1.
Pilnujemy bramki. Musicie pamiętać, że bramki pilnujemy.
Stasiu strzelił?
Tak, dwie Stasiu strzelił.
Tak, a już trzech właśnie. A mi to zobacz, ja podaję. Ja strzeliłam.
Dobra, stary, szybciej, bo deszcz zaczyna padać, a ten się rozgadał. Kurna, zwinął się jak papier teraz.
Dlaczego?
A ja później będę potrzebowała
Więcej biegasz, bo za chwilę zejdziesz, jak będziesz stał.
masażu ręki.
Bartek, załóż proszę bluzę.
Kuba, leć tam może do cioci Agnieszki. Kuba, idź może tam gdzieś do cioci Agnieszki.
Narzuć sobie przynajmniej. A ty dlaczego nie założyłeś?
To rozgrzewaj się. Truchtaj sobie, nie siedź w miejscu, truchtaj sobie.
Dawaj, dawaj, Karol, bliżej! Szybciej, teraz! Bartek!
Truchtaj sobie, Antek, podskakuj.
Antek,
Walcz, walcz, Bartek, do końca!
Podaj!
Wyprzedź!
Gramy! Walczysz, walczysz,
Chodź do prostej! Dawaj, dawaj, Andrzej! Bliżej, Krzysiek!
Dobrze.
I do środka! Szybciej, Andrzej! Piotrek! Do piłki wejdź! Wyprzedź, Krzysiek! Do boku! Nie w środek!
Andrzej się nie boi.
Karol, nie w środek!
Gramy! Gramy, wstajemy i walczymy!
Do boku! Masz Karola! Idź, Karol! Biegnij!
Jedziesz, jedziesz!
Jest.
Druga strona!
Podaj, podaj!
Karol, przyjmuj! Też dograj!
Nie na raz! Gramy!
Dobrze!
Dobrze.
Nie wszyscy!
Oli, zostań tu! Chodź tu, tam stań! Na środku, w kole środkowym stań!
Karol blisko! Krzysiek, tam do niego, obydwaj! Do piłki!
Trener mnie wołał?
Wracamy!
Mógł się zmienić za Karola, jak kończy. Trener mnie wołał?
Nie. Wracamy! Krzysiek, Piotrek, szybciej!
Dobry trik, co?
Wyjdź, Karol! Wyjdź, Karol, Bartek!
Gramy, pokazujemy się!
Wyprzedź!
Aleks, podać! Gramy!
Bartek, wstawaj!
Do piłki!
Maciek, szerzej, Maciek, szerzej się ustaw!
Ej, chodź tutaj!
Bliżej, Karol!
O cholera, zaraz mi padnie bateria.
Bliżej, Bartek! Ustawcie się!
Możesz...
Piotrek, bliżej! Krzysiek, nie zmieniaj strony! Krzysiek!
Możesz podejść! Możesz podejść wyżej! Tymon, możesz bliżej bramki podejść. Teraz, tak, o tak właśnie. I walczymy o piłkę.
Dobra, czas!
Spokój, spokojnie, Wojtek!
Karol!
Nie, ci się spieszy, Wojtek!
Czego ty stoisz? Masz biegiem ruszyć od razu!
Leci, jakbyśmy przegrzewali.
Obserwujemy piłkę!
Tak, to byśmy stracili czas.
Zaraz mi się wyłączy kamera, bo mi właśnie bateria padła.
Piłkę, graj! Dobrze, Oli, stoi tam, będzie wybita piłka do przodu. Już blisko niego jesteś!
Przejmuj! Przejmuj!
Podejdź do niego, podejdź do niego, podejdź do niego.
Kiwka!
Dobrze.
Kiwka! Dobrze, graj, graj, graj!
Nasza, nasza.
Wyszła!
Krzysiu!
Rzucaj po linii!
Bartek, wyjdź!
Bartek! Po linii!
Bartek!
Biegnij! Mocniej, Krzysiek!
Gramy, gramy, gramy.
Bartek! Do piłki!
Do piłkę.
Do piłki! Do piłki!
Podaj, podaj.
Graj! Spokojnie teraz!
Podaj, dobrze, jedziemy. Nic się nie stało, gramy.
Kiwka! Idź wyjdź, Piotrek! Daj!
Jedziesz!
Dograj teraz! Uderz!
Gramy, nic się nie dzieje, gramy.
Wracaj, Piotrek, wracaj na swoje!
Dobrze, gramy.
Wracaj, Bartek! Swojemu! Wracaj, Andrzej! Patrz, Karol!
Piotrek, teraz!
Dawaj, dawaj, Bartek! Krzysiek, krycie!